Z czego masz największe zarobki?
Z aktorstwa. Najbardziej mi się podoba, kiedy wysyłają mi paczki PR. Jestem na tyle pewna tego związku i mojego chłopaka, że wiem, że po prostu nie wykorzysta mnie w taki sposób, w jaki byłam wcześniej wykorzystywana. Mary Wersow, fuck trąba, kill freeze. No ja za reklamę nie biorę zbyt dużo, ale najwięcej to było chyba z 1500 zł za jedną reklamę.
Głosuję na PiS.
Zero. No powiem tak szczerze, że zalegalizowałabym aborcję. Mam ze sobą Xanax, zawsze ze sobą.
Możesz wyjąć ten telefon, który nam przed chwilą pokazałaś i możesz pokazać zdjęcie, ostatnie zdjęcie w galerii.
Mhm. Ostatnie zdjęcie to jestem ja z dzisiaj.
I teraz najbardziej cringe'owe zdjęcie, które sobie zrobiłaś albo które masz.
Okej, to będzie wyzwanie, rzeczywiście. Cringe'owe, cringe'owe.
Jesteś szczerą osobą, to wiesz, czekamy.
Cringe'owe. Nie mam żadnego takiego cringe'owego. Natomiast mam zdjęcie na przykład po zabiegu, na którym jestem cała czerwona.
Okej. Moniko, a jeśli chodzi o politykę, czy ty byś się tam odnalazła?
Absolutnie nie. Żeby być politykiem, trzeba zawsze mieć taką zimną krew. Nie wolno się denerwować, nawet jeżeli tematy są bardzo, bardzo ciężkie. Ja na przykład bardzo podziwiam swojego dziadka, że on potrafi zachować tą zimną krew, kamienną twarz i nie denerwuje się na przykład, kiedy ma jakiś wywiad lub musi mieć wywiad z kimś, kogo bardzo nie lubi, tak bardzo, bardzo. Natomiast ja jestem bardzo emocjonalna i wrażliwa, więc absolutnie nie dałabym sobie tutaj rady.
A gdybyś miała taką moc i gdybyś jednak była w tej polityce i mogła coś zmienić w naszym kraju, to od czego byś zaczęła?
No powiem tak szczerze, że zalegalizowałabym aborcję.
Mhm.
Znaczy, chodzi mi o to, żeby to były takie aborcje nie na zasadzie, że idzie się do lekarza i mówi się, o chcę aborcję, tylko takie sensowne, na podstawach medycznych i oczywiście jeżeli jest zagrożenie życia, to też jak najbardziej.
Co znajduje się w torebce Moniki Miller?
Mam telefon, wiadomo. Mam okulary przeciwsłoneczne. Mam e-papierosa, zawsze ze sobą. Mam szminkę, kocham szminki.
Mhm.
To jest właśnie jedna z tych, które dostałam w paczce. I tutaj mam ze sobą Xanax, zawsze ze sobą.
Ale nie ma portfela, bo jest telefon, tak?
Tak.
Czyli ty jesteś bezgotówkowcem.
Tak, jestem bezgotówkowcem.
To w sumie też tak bezpiecznie.
Tak, zdecydowanie. Czuję się bardziej bezpiecznie, na przykład jak ktoś mnie napadnie czy coś, to nie pomyśli o tym, że płaci się teraz telefonem. Nawet by nie mógł, tak, nie potrafiłby. A tak to gotówkę zawsze można wyrwać, zawsze można ukraść, zawsze można zapomnieć, także
I jeszcze nie ma dokumentów.
tak, nie ma dokumentów, w razie czego to po prostu powiem, żeby sobie wygooglowali.
Z czego masz największe zarobki?
Z aktorstwa, zdecydowanie z aktorstwa, bo jest to praca na pełen etat. Tutaj nie ma czegoś takiego, że może mi zapłacą, może nie, może będzie współpraca, może nie. I zdecydowanie no, jestem zadowolona z tego, ile mi płacą.
Skoro grasz na pełny etat w Gliniarzach, to oni płacą ci za miesiąc czy za dni zdjęciowe? Jak to wygląda? Możesz tutaj wszystkim wytłumaczyć.
Za dni, za każdy dzień dostaję jakąś kwotę, zawsze jest to ta sama kwota. Z tym, że czasem jest ciężko, bo mogę mieć jedną scenę jednego dnia i dostać tyle samo pieniędzy, a mogę mieć jednego dnia 7 scen i tak dostaję tyle samo pieniędzy, więc jest ciężko czasem.
Jaka to jest kwota?
No nie mogę tego zdradzić, niestety.
Jak masz 2 dni zdjęciowe w miesiącu, to czy ty jesteś w stanie wyżyć z tego przez miesiąc?
Mhm. Na szczęście jest taka zasada w umowie, że musi być określona liczba dni i nieważne, czy ja jestem tam potrzebna, czy nie, to scenarzyści zawsze robią to tak, żebym ja była w te konkretne dni na planie.
Ale ile najwięcej na przykład otrzymałaś za daną reklamę?
No ja za reklamę nie biorę zbyt dużo, ale najwięcej to było chyba z 1500 zł za jedną reklamę.
Mhm. No to tak niedużo w sumie. Ja myślałam, że więcej.
Znaczy to zależy od typu współpracy, zależy od marki. Są takie większe firmy, które płacą na przykład, nie wiem, 5000 plus do tego dają darmowe rzeczy.
Mhm.
Zdarzyło mi się zrobić dwie takie współprace, ale to bardzo rzadko się zdarza.
Miłość czy pieniądze?
Miłość.
Solo czy w duecie?
W duecie.
Tatuaże czy kolczyki?
Tatuaże.
Buty czy torebki?
Buty.
Sława czy szczęście?
Szczęście.
Koty czy psy?
Psy.
Życie bez przyjaźni czy życie bez miłości?
Życie bez przyjaźni.
Kryminały czy romanse?
Kryminały. Najbardziej mi się podoba, kiedy wysyłają mi paczki PR, ponieważ nie tylko fajnie dostać prezent, ale jest to też zawsze pomysł na nowy content, na nowe reelsy, Na angażowanie fanów. Na przykład ostatnio dostałam książkę, to mogłam zapytać, jakie książki lubicie, czy czytacie i odzew jest naprawdę ogromny i bardzo mnie to cieszy.
A zdarzyło ci się kiedyś sprzedać paczkę PR?
Nie, nie zdarzyło mi się.
Mhm. A co myślisz o takich influencerkach, które dostają po prostu prezent na evencie albo przychodzi im ta miła paczka rano do domu i na drugi dzień lądują te prezenty na jakiejś platformie do sprzedaży?
No nie jestem fanką czegoś takiego, ponieważ nie rozumiem wtedy, dlaczego w ogóle wysłano takie paczki komuś, kto nie docenia tego. Na przykład nie rozumiem wysyłania paczek PR związanych z kosmetykami osobie, która na przykład się w ogóle nie maluje.
Mhm.
I to po prostu potem polega na tym, że wrzucają jedno zdjęcie, jak to jest zapakowane i potem właśnie na następnego dnia to ląduje na jakiejś platformie i nie widzę w tym żadnego sensu.
Marry Kill, Friz, Trąba, Wersow.
Marry Wersow, fuck Trąba, kill Friz.
Wonder Woman, Czarna Wdowa, Kobieta Kot.
Marry Kobieta Kot, fuck Czarna Wdowa, kill Wonder Woman.
Mikołaj Roznerski, Sebastian Fabijański, Mateusz Damięcki.
Marry Sebastian, fuck Mikołaj, no i kill Mateusz.
Mateusz. Margaret, Roxy Węgiel, Dawid Kwiatkowski.
Marry Roxy Węgiel, fuck Margaret, kill Dawid Kwiatkowski.
I taka najgorsza rzecz, którą gdzieś tam przeskrolowałaś w internecie.
No tak mi zapadło w pamięć z momentu, kiedy zerwałam ze swoim byłym narzeczonym, który niestety okazał się być innej orientacji. No i było mnóstwo takich komentarzy, głównie no takich samych, ale chodziło głównie o to, że nie dziwię się, że okazał się być innej orientacji, bo jestem taka brzydka, że po prostu stwierdził, że woli jednak iść w drugą stronę.
Publikowałaś na swoim Instagramie relację z przeszczepu włosów.
Tak.
Tak. Co ty teraz sądzisz o takiej modzie, która panuje w Polsce, związanej z operacjami plastycznymi? I czy ty planujesz sobie coś w sobie zmienić?
Nie, na ten moment nie planuję nic zmieniać. Trochę mam kompleks, że mam za duży nos. Czasem się nad tym zastanawiam, ale no, moja rodzina, mój chłopak mówią, że absolutnie w ogóle nie ma szans na to. Jeżeli chodzi o tą modę, to myślę, że okej, z głową wszystko fajnie. Dużo osób do mnie pisało na przykład a propos tego przeszczepu, pytało gdzie, za ile, czy boli, jak to wygląda. To jest okej, jeżeli ktoś tego potrzebuje, to jak najbardziej. Zauważyłam też, że bardzo dużo osób zaczęło przesadzać przez tą modę też na filtry na Instagramie, na TikToku.
Mhm.
Też ta moda na takie Wyolbrzymianie tych wszystkich takich, no nie wiem, biustów, ust, czego tam jeszcze nie robią.
Mhm.
No, wszystko z głową.
Dokładnie. Ty zdecydowałaś się na przeszczep włosów. Bałaś się tego?
Nie, nie bałam się, byłam bardzo podekscytowana i zdeterminowana i miałam takie, że jeżeli będzie boleć, to i tak warto.
Mhm.
I potem się okazało, że w ogóle to nie bolało. Bardzo dobrze wspominam operację. Nie, ja ogólnie nie boję się takich rzeczy.
Moniko, też tutaj tak na ciebie patrzę. Masz sporo pięknych tatuaży. Czy ty kiedykolwiek je liczyłaś?
Nie, nie, nie liczyłam. Nawet jeżeli bym zaczęła liczyć, to na pewno gdzieś bym się pogubiła, to na 100%. Liczę to wszystko po prostu w procentach. Myślę 60% ciała i to tyle.
Czy planujesz jeszcze coś sobie wytatuować?
Tak, planuję sobie teraz zrobić skorpiona na stopie.
Kiedykolwiek zdarzyło ci się usunąć jakiś niechciany tatuaż?
Tak, usuwam sobie tatuaż na łydce. Jest to postać z komiksu Hellboy. I usuwam go nie dlatego, bo żałuję na przykład pomysłu czy coś takiego, tylko po prostu przestał mi się podobać pod względem designu.
Mhm. Okej, a jeśli chodzi o tatuaże związane z partnerem? Takie wiesz, nie wiem, wytatuowane Monika Miller i data poznania u twojego chłopaka albo na odwrót. Hot or not?
Myślę, że hot, ale tutaj to już musi być na pewno tak, że i partner, i partnerka sobie to robią, a nie tak, że tylko jedna osoba. I do tego trzeba być pewnym na 100%, nie tak, że jest się ze sobą załóżmy pół roku i już robi się tatuaż w jakimś widocznym miejscu.
Mhm. Ale ty jesteś pewna, więc wiesz, moglibyście sobie tam coś wytatuować fajnego.
Musiałabym go namówić, ale z mojej strony to nie byłby żaden problem.
Jest 10 na 10, ale nie ma empatii do zwierząt.
0.
Jest 10 na 10, ale ma OnlyFans.
2.
Nie sprząta po sobie.
5.
Przyjaźni się ze swoim ex.
4.
Ma więcej tatuaży niż ty.
10.
Głosuje na PiS.
0.
Na pośladku ma wytatuowane imię byłego lub byłej.
0.
Ma więcej followersów niż ty.
10.
Wysyła ex nudesy.
0.
Kupuje followersów.
2.
Kłamie dla zasięgów.
2.
I tutaj subtelnie możemy przejść do tematu nowego ukochanego.
Mhm.
Ja mam wrażenie, że to jest twój pierwszy poważny związek. I taki medialny.
No tak, medialny tak, zdecydowanie to jest pierwszy poważny związek medialnie pod tym kątem. No, wzięłam chłopaka na ściankę już chyba z 2 razy, miał nawet wywiad swój pierwszy.
Świetnie sobie radzi i jestem na tyle pewna tego związku i mojego chłopaka, że wiem, że po prostu nie wykorzysta mnie w taki sposób, w jaki byłam wcześniej wykorzystywana. I też nie uderzy mu woda sodowa do głowy, bo jest po prostu taką osobą, która nie jest zainteresowana fejmem.
Mhm. Jak on się czuje na tych ściankach? Bo mówisz, że nie jest zainteresowany, ale fajne jest to, że on ci towarzyszy i nie boi się chodzić na te wszystkie show biznesowe eventy.
Tak, no ja kocham go zabierać na eventy, bo nigdy się nie nudzę z nim. No i też on sobie świetnie radzi, no bo był i jest modelem okazyjnie i też zawsze chce dobrze wyglądać, zawsze najważniejsze jest dla niego to, jak wyszedł na ściankach, zawsze mówi tak, że o Boże, zęby pokazałem, nie lubię swoich zębów, co za katastrofa.
Mhm. O!
I zawsze muszę go uspokajać, że nie, kochanie, wyglądasz cudownie, wyglądasz lepiej niż ja. Ale no on jest troszkę taki narcystyczny, więc jeżeli chodzi o zdjęcia na ściance, to jest numer 1.
Czy w tym związku jakby jest szansa na założenie rodziny i na ślub, jakieś takie dalsze plany?
Z mojej strony tak. On jest człowiekiem niewielu słów.
Mhm.
Natomiast już mówił, że na przykład chce, żebym poznała jego rodziców, że będę pierwszą dziewczyną tak ever, która pozna jego rodziców. Nie mówił o ślubie, natomiast pytał mnie, jaki jest mój tam wymarzony ślub, ile chciałabym dzieci, jakieś imiona wybierał, także trochę tak, trochę nie.
Czyli rozumiem, że ty jeszcze nie poznałaś tych rodziców.
Nie, oni są teraz na Ukrainie.
Mhm.
Dojazd jest bardzo ciężki, nie jest do końca bezpiecznie i na razie czekamy, aż będzie okazja, żeby rzeczywiście tam pojechać.
A czy on twoją rodzinę poznał?
Tak, poznał wszystkich.
I jak?
No i teraz jest częścią rodziny, wszyscy go pokochali. Zawsze zapraszają go na obiad, gotują mu w ogóle barszcz, pierogi, gołąbki, wszystko co on chce, żeby poczuł się jak w domu.
Super.
I naprawdę, no
Czyli też skradł ich serca.
tak, stuprocentowo moja babcia z Ukrainy, no ona ma z 70 parę lat, a ma Facebooka i każdy jego post ona od razu lubi, serduszka, pisze do niego, także jest super kontakt.
O! No, jaki jest wymarzony ślub Moniki Miller?
Wymarzony ślub to byłoby na dachu jakiegoś mega wysokiego budynku albo na plaży. Taki mniej tradycyjny, ale wiadomo, dużo kwiatów, może zachód słońca, no wiadomo, muzyka na żywo, jakoś tak romantycznie, ale też za granicą, zdecydowanie.
Mhm. Bez disco polo.
Bez disco polo.
Ale czy na przykład z twoim koncertem, bo też śpiewasz?
Bez mojego koncertu, natomiast akurat tak sobie tutaj przypomniałam, że na pewno musiałby być piękny pierwszy taniec.
Mhm. Dobrze, a jeśli chodzi o relacje ze ślubu w mediach, tak czy nie?
Tak. Tak, myślę, że to jest super okazja też, żeby jakoś uwiecznić taki ślub. No i potem fajnie się na przykład czyta o tym, co właśnie media sądzą o tym, co sądzą o mojej sukience, co sądzą o moim makijażu, jak oceniają ogólnie scenerię. To jest dla mnie bardzo ciekawe i myślę, że nie byłoby tam dużo hejtu.
Monika, czego możemy życzyć Ci na dalszą karierę, na, wiesz, kolejne miesiące w miłości?
Na pewno możecie mi życzyć właśnie wytrwałości w miłości, żeby wszystko dobrze szło. I jeżeli chodzi o karierę, to na pewno więcej ról.